Siema wszystkim, słuchajcie, dzisiaj wam pokażę Demon Eyesy w E sześćdziesiąt. Mamy taką łapkę, to działa przez Bluetooth. Nazywa się Colorful Lights. Musimy generalnie poczekać, potem sparować urządzenie razem z modułem, który jest w lampach. Czyli mamy My Devices i klikamy i mamy Connecting. Dobra, połączyliśmy się. I teraz tak. Wybieramy sobie na przykład kolor. Mamy teraz taką czerwień. Zieleń. Możemy to robić tak, tutaj do woli. Lampy mają pełno, te, te, te Demon Eyesy mają pełno trybów. Tutaj mamy modę. Na przykład bierzemy sobie Jumping Change i weźmiemy sobie Red Blue. I wtedy zwiększamy sobie intensywność, zmniejszymy sobie intensywność, wtedy one są dłu-, dłużej takie, tak jak widzicie na filmie. Ale możemy też tak zrobić, nie? Generalnie one są zawsze włączone, bo one mają stały plus. Żeby je po prostu wyłączyć, minimalizujemy jasność. I to jest w zasadzie wszystko. Tak wyglądają demony. Jak to mówię, jeżeli komuś się podobają, mi się na przykład podobają, to śmiało. Nie wiem, czy lampę trzeba do tego rozbierać, to bym musiał się tak dowiedzieć, no nie chcę was tu, was tu w błąd prowadzić. Ale wydaje mi się, że lampę trzeba by było rozebrać. Może od tyłu, jakby tam jakąś soczewkę, ale nie wiem, nie, nie chcę wam tutaj mówić, bo nie chcę was tutaj, jak mówiłem, wprowadzać w błąd. Także tak jak widzicie, no wygląda to właśnie tak. W dzień to jest słabo widoczne, natomiast wieczorem, tak jak teraz, no fajnie.